Ale teraz czas na stały punkt naszego programu.
Czyli alfabet wyborczej propagandy. Andrzej Krajewski.
Pod koniec marca 2020 roku trwał spór o przełożenie terminu wyborów prezydenckich.
W Stanach Zjednoczonych, które też walczą z epidemią koronawirusa, nikt nie myśli o przekładaniu terminów tegorocznych wyborów prezydenckich. Walczący o nominację na kandydata pośród demokratów apelują o nieprzekładanie nawet terminu prawyborów, twierdząc, że są one podstawą demokracji.
Tyle, że za oceanem wybory miały być za ponad 200 dni, a w Polsce za 40. I za oceanem można było głosować korespondencyjnie. O, właśnie.
Sejm wprowadził też zmianę w kodeksie wyborczym umożliwiającą głosowanie korespondencyjne w wyborach dla osób powyżej 60 roku życia, a także odbywających kwarantannę. Seniorzy będą mogli także zagłosować za pośrednictwem pełnomocnika, tak jak osoby niepełnosprawne.
Podobnie mogą przebiegać majowe wybory prezydenckie w Polsce. Prawo i Sprawiedliwość złożyło dziś projekt ustawy w sprawie przeprowadzenia głosowania korespondencyjnego. W ten sposób mogłaby się odbyć zarówno pierwsza, jak i ewentualna druga tura głosowania. Głosowanie korespondencyjne w wyborach prezydenckich jest kompromisem pomiędzy potrzebą zapewnienia skutecznego rządzenia i stabilnego funkcjonowania państwa, a rygorami bezpieczeństwa obywateli.
Głosowanie korespondencyjne ma zostać wprowadzone jednorazowo dla wyborów prezydenckich.
A dlaczego nie przesunąć terminu wyborów? Wiadomości mówiły to wprost.
Teraz sondaże nie dają żadnemu z opozycyjnych kandydatów na prezydenta szansy na zwycięstwo w głosowaniu. Dlatego opozycja za wszelką cenę próbuje zyskać czas, w którym będzie mogła torpedować i opóźniać antykryzysowe działania polskich władz. W ten sposób licząc na wzrost niezadowolenia wśród Polaków i w efekcie spadek poparcia dla Andrzeja Dudy.
Przeniesienie wyborów wbrew konstytucyjnemu porządkowi tylko dlatego, że ktoś może w tym upatrywać swój polityczny zysk, jest deliktem konstytucyjnym. Nie można tak postępować.